No to jak? <laughs> Coś powiesz?
Oczywiście pozdrawiam wszystkich widzów pani.
<laughs> Powiedz, jak masz na imię.
Jestem Ola i przyjeżdżajcie do Grecji. Najlepszą mamy tutaj opiekunkę i przewodniczkę, Milutka.
Super, bardzo dziękuję. Opowiedz, gdzie jesteśmy?
E, Aktualnie jesteśmy przy przepięknych, no na razie przepięknych.
Tak, tutaj są, tutaj, tak, tutaj jest wanna Afrodyty. Jesteśmy. Szliśmy sobie wąwozem rzeki Enipeas.
Miało, miałyśmy, mieliśmy zobaczyć przepiękną, e, przepiękny wodospad, tak, wodospad Zeusa, ale się nie, nie udało się niestety.
Przepiękny wodospad, <laughs> z którego nie za bardzo coś zostało. <laughs> Ale ogólnie podoba ci się.
Dokładnie.
No i tam powinien być wodospad, powinna lecieć sobie woda, ale mamy taką suszę w Grecji, że na razie niestety trzeba poczekać do jesieni, do zimy, żeby znowu tej wody było dużo. Jak tam chłopcy? Mówcie. Jak wam się podoba?
Dobrze. Bardzo dobra wycieczka.
Tak? Fajny spacer?
No, szkoda, że woda nie leci z wodospadu, ale jest git.
<laughs> Tak? Tobie też się podoba?
No, ciepło jest.
Fajnie. A, pos- A weszlibyście na Mitikas?
Pogoda dopisuje.
Tam będziemy mijać drogę E cztery, którą się można wejść na Mitikas, tak?
Mm, Na Mitikas? Yy, najpierw trzeba polskie Tatry zdobyć, a dopiero później może cokolwiek innego myśleć.
Najwyższy szczyt. Okej, ale lubisz góry? Chodzisz trochę, tak?
No, często. Znaczy w tym roku byliśmy w górach z- ten, to gdzie my wchodziliśmy? Na Sarią Skałę i coś jeszcze wchodziliśmy.
Mhm.
I na Dolinę Pięciu Stawów. To się długo idzie w miarę i też pogoda była średnia, ale udało się. Zawsze coś.
Mhm. Super, no to fajnie. To powiedzcie, jak macie na imię.
Yy, Michał?
Mateusz.
Mateusz, o tak cię ujmę ładnie i...
Dorian, a jak są te wanny, jak są te wanny Afrodyty, to na przykład kiedyś można było w tym pływać?
Mhm. Tak, e, słuchajcie, wanny Afrodyty. No oczywiście musi być większy poziom tej wody, bo na razie widzicie, że jest mały, ale kiedyś Grecy tutaj e, w akcie odwagi wskakiwali, żeby udowodnić, że już są mężczyznami. <laughs> I w ogóle to był taki popularny sport, że oni tutaj skakiwali. Teraz już jest to zakazane, ale czasami zdarza się, że ktoś tak wskoczy tutaj. Wskoczylibyście w akcie odwagi?
Nie wiem.
Jesteś męski?
<laughs>
Tadeusz?
Nie no, trzeba być przede wszystkim rozsądnym, prawda?
No tak.
Rozsądek musi zwyciężyć. No ale tak, no wiecie, no co zwyczaj, to obyczaj, poza tym to było dawno temu, tak? Grecy kiedyś, no w ogóle inaczej. Pamiętacie w ogóle tą historię grecką, jak to było z tymi miastami, państwami miastami w Grecji, Polis, pamiętacie?
Wojen dużo było.
Dużo było wojen, tak? I na przykład oni bardzo stawiali na sprawność, jak Spartanie, nie? Stawiali bardzo na sprawność fizyczną, byli wysportowani. No właśnie, między innymi były olimpiady, dużo było tych dziedzin sportowych, bardzo też tak zwracali uwagę, żeby to ciało było takie ładne. No w ogóle przede wszystkim mężczyźni właśnie, bo jak olimpiady się odbywały, to jak oni występowali w tych olimpiadach, pamiętacie?
Nagość, żeby pokazać całą budowę ciała odpowiednią.
Tak, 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 dokładnie, dokładnie. No. A pamiętacie, czy kobiety mogły uczestniczyć i oglądać te, te właśnie?
Nie, chyba nie.
Nie, nie, nie mogły. No. <laughs> Myślę, że idziemy pomalutku, tak? Pomalutku? No jeszcze tam na dole się zatrzymamy. Pomalutku. <laughs> Jak tam? Pytamy o wrażenia.
Wrażenia przecudne.
<laughs>
Znowu będę w telewizji.
Tak. Szkoda, że nie ma dużo wody, ale tutaj sobie porozmawialiśmy z chłopcami o olimpiadzie nawet, tak?
Znany kanał.
<laughs>
Znany kanał to telewizji będę.
No, znany kanał.
No może kiedyś, tak, za dwadzieścia lat. <laughs> No nie, nieważne, słuchajcie, ja, czy znany, czy nieznany, ważne, że pamiątka jest.
Nie.
Tak jest.
No, to jest najważniejsze, że będziecie siebie oglądać za tych, nie wiem, kilkanaście lat, dwadzieścia lat, trzydzieści. Czyżby kolejna osoba vlogująca?
Nie, tym razem, tym razem muszę wysyłać ładne zdjęcia, że ja żyję.
<laughs>
Bo muszę potwierdzić moją egzystencję tutaj.
Okej. Ach, okej.
Dokładnie.
<laughs> No tak.
Następnym razem swoją, swoją będę.
Dobre metody, <laughs> dobre metody. Proszę. Jak pięknie. Słuchajcie, to co jest wspaniałe, to tutaj to powietrze, świeże powietrze. Jesteśmy w Parku Narodowym Góra Olimp, który powstał w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. I taki spacer właśnie wąwozem rzeki Enipeas to jest takie upały, wytchnienie um, i przede wszystkim relaks. Relaks, bo tutaj jest cisza, spokój, szum wody, czyli właśnie rzeki Enipeas słychać. Czuć zapachy wszystkich ziół, a jest, a jest ich tutaj w masywie gór Olimp kilkaset. Mnóstwo, mnóstwo tych ziół, także czuć je i świeże powietrze, naprawdę niesamowicie można sobie tutaj odetchnąć, zrelaksować się i zrobić sobie taki spacerek. Oczywiście będziemy też mijać drogę turystyczną E cztery, którędy można sobie wejść na Mitikas. My na ten Mitikas nie będziemy wchodzić, tam trzeba być dobrze przygotowanym i zarezerwować sobie przynajmniej dwa dni, tak mi się wydaje, żeby zatrzymać się na nocleg w schronisku i potem już na spokojnie sobie też zejść, bo jest, musimy wejść i zejść. <laughs> Proszę, wszędzie.
Pani też pozdrowię moich rodziców.
Tak, pozdrawiam, pozdrawiam serdecznie rodziców. <laughs>
Dobra, nagrywam, nagrywam.
Jasas. Jasas. Przechodzimy tak boczkiem, żebyśmy się wszyscy zmieścili. Nie. <laughs> Dosłownie chwileczkę.
Teraz może pokażę, o właśnie jak to wygląda z bliska. Bo masyw Olimpu zbudowany jest z dolnojurajskich skał osadowych. Te skały się często obsuwają. Na przykład właśnie przy zejściu z, Miti, z tej góry Mitikas, najwyższego szczytu. No, trzeba uważać, bo właśnie to zejście nawet może być trudniejsze niż wejście. No to już nam się zrobiło ciasno. Bardzo przyjemna jest ta droga. Prawda? Przyjemna?
Dokładnie.
<laughs>
Najlepsze. Ja naj...
O, jak pięknie. To są te skały. Za chwilkę będziemy mijać to wejście E cztery na Mitikas. Zobaczycie. Hello. No i teraz zobaczcie, tutaj jest to wejście, widzicie? Tu na Mitikas, tutaj. Jak tutaj ktoś by chciał iść, to tu jest, widzicie, ta trasa E cztery. I już tu się zaczyna. Wchodzicie i już potem jest coraz trudniej. Coraz trudniej. Ile pamiętacie, Mitikas?
dwanaście, dwanaście godzin.
D- tak, ale ile szczyt?
Tysiące coś.
dwa tysiące dziewięćset osiemnaście.
To trzy.
Trochę jest, prawda? Także jakbyście kiedyś przyjechali, chcieli właśnie sobie wejść, to, to tędy, tylko się dobrze zabezpieczcie. Także zobaczcie, za mną jest tutaj, można się już wspinać na Mitikas. Jest ta droga E cztery, która tam prowadzi na Mitikas, ale warto, e, warto się dobrze zabezpieczyć. Czasem jak widziałam, jak ktoś idzie, to w linki są pozabezpieczane, kask trzeba mieć. Początkowo nie jest to trudna droga, a potem się robi coraz trudniejsza. Warto się też w schronisku tam zatrzymać na nocleg. <clears throat> Tutaj chcę Wam pokazać, zobaczcie, przyprawy gotowe. Na przykład mamy tu, tutaj do fety, czyli takie gotowe mieszanki do fety. E, tutaj mamy do spaghetti, do greckiej sałatki, do pizzy, e, do tzatziki tutaj, tak? Czyli ścieramy ogóreczki, jogurt grecki, do tego ta przyprawa i już są tzatziki. Do, do ziemniaczków, czyli też myjemy ziemniaczki, dobrze je czyścimy, posypujemy tą przyprawą, wkładamy do piekarnika i już jest danie. Tutaj mamy do zupki, tutaj mamy do rybki, tutaj mamy do greckiej sałatki.
Tutaj mamy do kotletów mielonych, tutaj do gyrosa, do fety, do steków, do kurczaka. Także wszystkie takie, o, tutaj kurczak, nie wiem, czy dobrze pokazałam, steki, feta. Tak, będziecie na blogu. <laughs> Jak dziewczynki wam się podobało dzisiaj spacer? Tutaj w Parku Narodowym, tak? Trochę taki relaksujący, czy nie bardzo? Trochę szkoda, że tej wody było mało, tak? W tym wodospadzie Zeusa. No ale tak to jest, jak jest susza. Jak się ogólnie wam podoba w Grecji? Mówcie.
Bardzo ładnie.
Bardzo ładnie, tak? <laughs> Super. Jedzenie dobre?
Dobre.
No to dobrze. Mamy full wypas, co? Dobre jedzonko, bardzo dobre. Jak tam zakupy ktoś jeszcze robi? A jeszcze dziewczynki tam wybierają magnesiki. Spacer fajny, nie?
Tak.
Tak. Taki relaksujący właśnie. Tutaj naprawdę jest takie fajne to powietrze. Można się zrelaksować.
Hello, cześć.
<laughs> Hello. <laughs>